Dawać mi to ty! Ej, dawać mi to ty! Ej, ale tu, ej, to był serio dzik? Bo mi się tak zdaje, że to był dzik.
Dzik to cię je, wieśniaku.
Stary, ej, gość przez godzinę dosłownie nic nie robił na nagrywce, wyzywał nagrywkowiczów.
Przerwa nagrywek miesiąc.
Strollowałem ekipy nagrywkowe widzów, ale to jak to zrobiłem opowiem wam w tym filmie. Wraz ze mną będzie również Kaciejos. Opowiem wam teraz pokrótce, o co chodzi. Wraz z Kaciejosem wyszukaliśmy małych twórców na YouTubie. Uznałem, że bardzo fajnie byłoby wybrać takiego, który rzeczywiście się jakoś stara. Mieliśmy ich kilku. Niestety nie prowadzili oni swoich nagrywek w terminie, ale złapaliśmy w końcu pewnego delikwenta. Wysłaliśmy tam swoich nagrywkowiczów. Ode mnie poszedł Zaczes, a od Kaciejosa Nexus, którzy przebrani za naszych tutaj szczurów wdarli się do ekipy nagrywkowej. Oczywiście zdali to, a my teraz na ich kontach zapasowych będziemy robić content, więc Macieju, jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Dobrze, to ja odpalam modulator. Już pewnie mam odpalony, prawda?
No ja cię na modulatorze na Discordzie nie słyszę.
Nie słyszysz, to bardzo dobrze, bo powinienem mieć to zmienione. Widzowie, ty, skończyli, trzy osoby są.
No oni się, oni się właśnie rozeszli. Oni się właśnie rozeszli.
O Boże, widzowie, przekładamy to na za dwa dni.
<laughs>
<laughs> No nie wiem, czy co mam, widzowie, powiedzieć wam. Widzimy się za dwa dni. Nie wiem, czapka mi się pewnie zmieni. Nara. No i witam was, widzowie, bardzo serdecznie. Witam, bo wracamy po dwóch dniach. Jestem z Maćkiem oczywiście również. No i z naszym modulatorem będziemy wchodzić. Zobaczcie, jak to wygląda. No jest sześć osób na nagrywce. Jakieś życie gangu, widzowie, zobaczmy. Aktualnie jest dziewiętnasta trzydzieści, czyli trzydzieści minut po nagrywce. Sam zainteresowany pojawił się, ale zaczął gadać o Fifie. W sumie to bez przerwy o niej gadał. Dodatkowo, moi drodzy, zacenzurowaliśmy głos delikwenta oraz wycięliśmy jego nick z tej nagrywki. W założeniu to filmu nie chcieliśmy promować właśnie takich osób, a niestety na taką trafiliśmy, więc postanowiliśmy nie dawać mu atencji, której on ewidentnie oczekiwał. Ale zresztą sami zobaczcie to.
Ale jak ktoś ma klawiaturę i ten myszkę,
Ale czego właśnie mi się wydaje, że na P S cztery jest największy roleplay.
Okej, widzowie, jesteśmy, zobaczcie to.
Nie żeby coś.
Dobra, ja jestem, ja jestem to.
Też jestem, też jestem.
Ja jestem to.
Jakby kiedyś sobie wbiłem na taki serwer dla jajec, tam serio był dobry poziom roleplay.
Osoby gadają coś poza nagrywką chyba.
Dawać mi to ty! Ej, dawać mi to ty! No i cały czas mi wywala te serwery! Jakie to Gorszy serwer niż my!
Jestem.
Ty, gość ma nagrywkę, on zagadał o Fifie.
Wchodzę na ich serwer, widzowie. Dobra, patrzcie to, wchodzę i tworzę ten empty slot, ok, first name e, Adrian Bimber. <laughs> Nationality Gdańsk. Gender Mel.
Gdańsk.
Dobra, zmieniam, chłopie, tylko ten, rok. Ja będę z przeszłości, z czterdziestego siódmego. Dobra, mam, mam, mam. Ciekawe, czy moje V-menu, widzowie, zadziała, czy będę miał wszystkie swoje zapisane skiny. Patrzcie to. Chyba mam, zobaczcie to. Ale oni chyba stare eupa nie mają. Dobra, w miarę działa. Ty, mam, mam normalnie skina jakiegoś. O nie, to jest skin Marcina, widzowie, z G T A Bamby.
I zaraz uszy wybuchną.
Aż tak głośno tam jest? Ja się zmutowałem.
Tak, w sensie oni przez chwilę jakieś windy puszczali.
Chyba podkręcili jakiś drop, tak mi się zdaje. Bo już Viniciusa i Mbappe mam, tylko brakuje mi Salaha.
Brakuje mu Salaha, widzowie. My my na nagrywce, a jemu brakuje Salaha.
Przydałby się ktoś od ciebie, żeby wiesz, ich zapytać raz na wosie, kiedy jest nagrywka się zaczyna, nie?
No, no, na przykład tak. To, to masz rację, to by się przydało.
Chyba że ryzykujemy się odzywać. Kiedy zaczynamy nagrywkę?
Nie, nie wiem, bałbym się, stary, bałbym się ryzykować, wiesz? Dopóki nas nie wywołają, to pierdzielę. Ty, ja tam wszedłem na Steamie, dzik największy obibok.
O ty, nie!
Aaaa!
Debilu, no nie wytrzymam z tobą, ty tak trolujesz zawsze.
Widzowie, jestem debilem!
Wychodź!
Zmieniam Steama.
Ej, chciałem złamał rękę, to bym nie mógł nagrywać, lol, a nie grać. Ale by było przyps. Przerwa nagrywek miesiąc.
Ej, gość mówi, że jakby sobie złamał rękę, to by była przerwa od nagrywek miesiąc. <laughs> Widzowie, teraz wam pokażę, jak grać jedną ręką fivem. Tu mam drugą rękę, tu operuję kamerą, a tu sobie jeżdżę. Ciężkie. Po trzydziestu minutach bezsensownej gadki doszliśmy do tłumaczenia scenariusza, na którym niestety nie odbyło się również od brainrotu i naprawdę strasznego trash talkingu. W pewnym momencie po prostu mieliśmy już dość.
Rozmowa i poinformowanie o tym. Cio! Raus! No.
O Jezusie.
Rozmowa i poinformowanie ich o tym, że idziemy na wojnę Fast Families. E, telefon od Luiza, czyli od prawiczka.
Stary, tracę chromosomy.
Ja nie wiem, co tu się dzieje.
Ja się czuję, jakbym szedł, ja się czuję, jakbym wszedł
Naprawdę, nie wiem.
Będziemy prezentować.
do klatki, stary, z małpami.
O! O!
Choroszcz.
Chorosz.
Z tego auta wyskoczy armia pana Ło.
O, ale gówno.
O, ta, taki jest
No, no.
Oni memują,
wróg.
Choroszcz Boży.
oni memują spanao.
<laughs>
Jestem, kurwa, srałem.
Co mówisz?
Srałem.
Co za gość.
To mi też tylko, to mi też tylko, że przy biurku.
Nie mogę.
Mocne typy to są, stary. Dobra, ja tam chłopie tepam do nich.
Bierzemy jakiegoś peda Vagosa, nie?
Ja, ja, ja tam też mam być na tym.
Ta, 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 dawaj, no.
Albo Azteka, albo Azteka, stary.
Czej, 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 wago.
Pan Binem.
To jest, wiesz, że to nie jest Families, to nie jest Families, to są Klipsi!
Pa, pobije mnie.
Znaczy nie wiem, to są Aztekowie.
Pany, pany one zaatakują.
Zabił mnie frajer.
Macie e, czas do dwudziestej piętnaście, aby się przebrać. Do widzenia i do Z W.
Aha.
Gość powiedział, że do widzenia idzie ze dwóch, co za frajer, jeszcze mnie chłopie pobił.
Ej, pizgam.
Ej, nie wytrzymam.
Podczas nieobecności naszego hosta, jeden z nagrywkowiczów podjął ze mną interakcję, przez co zaczął coś podejrzewać. I w tej chwili myśleliśmy, że już spaliliśmy totalnie naszą przykrywkę.
Wróci to sobie może motorkiem poskakać.
Co?
Skiny tych familii?
A, bo nie zaczęliście tylko przy Z W.
A, a to...
No przez Z W ma do piętnaście jeszcze czas na zrobienie skinu.
Bo wy miecie, macie mieć skiny tych families, nie?
E, a nie Wagos?
Ale
No to ja nie wiem, czy ja się wejście na serwer wyrobię.
Nie, familias.
Aha, okej.
Dobra, dobra.
Okay. Ej, brzmiałem, brzmiałem jak ja?
A
Wczytuję mi serwer, bo
nie.
Tak? Brzmiałem dobrze?
W sensie, w sensie mi się wydaje, że ja bym cię poznał, ale no stary, my siedzimy dzień w dzień ze sobą, więc...
Ej, kto to jest ten Pablo Gorilla Arbuzo? Nie, kto to jest? Bo to jest jakiś ziomek, kurwa, którego nawet tutaj nie ma.
Dobra, ja biorę tego garnucha.
Cześć, pytałem o mnie.
A weź go wejdź, to teleportuj się.
Y halo, halo, to ja.
No ja, no ja z nim kurwa gadam i ten ziom, tego ziomka tu nie ma. Ty kurwa, mordzia.
Co?
Ty kurwa brzmiałeś inaczej.
Nie.
Tak.
Jestem nie w sosie trochę. O,
To nie jesteś ty, no ale... Ale czaję, nie?
o.
No nie, bo teraz, bo
No?
Ale czaję.
teraz brzmisz, bo teraz brzmisz trochę inaczej niż wcześniej, jak, był, jak siedziałeś kurwa z mikrofonem w picie.
O chłopie.
No, to pewnie nie ty.
O, bo
No,
You will be able...
on... O, bo on pytał.
Tak, ty, ale typy tak casualowo przyjęły to, że inna osoba zdawała W L K, inna osoba gra na serwerze. Pablo Guerra.
Tak, tak, wiesz.
Ta, mają to w dupie.
Wydupcone.
Ja se Goda od razu wrzucam, stary.
dwa zero, coś mówi?
O co?
dwa zero, czy o co chodzi?
Goda se wrzucam.
Ja też, ja, ja już dawno rzuciłem.
No i dobrze.
Ej, rozdupcamy, jak on będzie robił tego drive-by'a, to go rozdupcamy?
Ekonomia, milion na start na auto.
Tak, rozwalamy go, no, ale nie wiem z czego, nie mam broni, chłopie.
No, musi, będzie musiał nam zrespić. Ja mam nadzieję, że ten, że ten Tommy mu przypomni, a nie, że my będziemy
dziesięć milionów auto na start.
No, no, no.
musieli.
Bo już ma, macie robić skiny, nie?
No, maski na przecież pan
Mm.
Czy gdzie? Który to on? No przecież to on.
Skin pana.
No ten tutaj obok.
No dobra, w sumie takiego peda jeszcze nie było.
<laughs>
Podnęło kto
Co tu się dzieje, mać?
Ja lubię takich.
Widzisz, my tu nowy poziom wprowadzamy, chłopie. Oni, oni tych pedów jeszcze nie używali.
Nowy poziom to ja. Dobra, to ja, ja musiałem zrestartować.
Bo jak ja chodzę. A nie, bo ty re- relogę robisz.
Ja, ja musiałem zrestartować, bo menu mi nie będzie działało.
No ten Aim za to stoi, jeden wyszedł z serwera, chłopie, i w sumie tyle.
<laughs>
No i, a i Danonek chyba. Chyba trzeba było też.
Automaty im dać jakieś?
Jo. Właśnie nie wiem, no chyba, chyba Uziki, nie?
Nie ma automaty, nie?
Żeby nie byli gorsi od nas, no.
No.
No, żebyśmy nie byli gorsi od nich, wiadomo.
Chyba w sumie lepiej, jakby miał, mieli automaty.
No lepiej, lepiej. Łatwo chwilę będzie rozjebane. Zaraz minie godzina od nagrywki, a nic nie jest zrobione.
Pa, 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 stary.
Nic.
Dobra, to zadzwonię na chwilę.
Co?
Bez.
To coś tam se stormy.
Co to jest za torba?
Nie wiem, nie wiem.
A, Uziki.
No dla tych
To jednego wezmę.
O, są muzyki, dali na muzyki.
A. Tak?
Dobra, biorę muzyki.
właśnie innych.
A gdzie tu w tej torbie, czy co?
Ta, ta.
A jak tą torbę? A, open bag.
Ta, jakoś dziwnie trzeba, chyba prawym, prawym trzeba.
Ja no nie...
Prawym i open bag.
Czekaj, bo ja... O, jest, no. <laughs> Wziąłem całą amunicję.
<laughs> Ja też, ja też, ja też zabrałem wszystko.
<laughs> Ale rozdupcy... Ty kropkę sobie odpalę zara.
Stary, ja nie potrzebuję kropki, jakby ja jestem aimstar.
No ta, ty jesteś bojówkarz.
Ja jestem, ja jestem po prostu gwiazdą, chłopie. Dzisiejsze dzieci próbują naśladować wujka, jak był za, za dobrych czasów.
Rockstar.
Kto ma wiedzieć, ten wie.
A ten to w ogóle jest na serwerze?
Dobra, ale coś...
Stary, nie wydaje mi się, ale jesteśmy tutaj, no sami, mamy robić, stary, nie wiadomo co, mamy chyba do niego strzelać. Ej, nie wiem, co jest grane w sumie. Trochę słaba ta organizacja. No ale nie narzekajmy, no wiesz, no chłopaki się bawią, chłopaki się uczą, trochę szkoda, że tak toksycznie było, ale no może będzie śmiesznie. O, jest, jest ten...
Ej, mogę też Uzika? Ej, ej, mogę Uzika czy nie? Halo, mogę Uzika?
To jest gość, który hostuje nagrywkę, jak coś, tak się zachowuje.
Ja tu nie może, no kurde, dajcie mi muzykę, jak będę strzelał, nie?
A ja w sumie...
Widzowie, łapka w górę za to, że muszę w tym zwierzyńcu przebywać. Po dłuższym czasie nic nie robienia przyszła pora na naszego trolla, czyli zauważyłem, że możemy odpalić menu i możemy rozstawić parę rzeczy. I od tego momentu było naprawdę grubo. To ja odpalam menu, ja respię rampę od razu tu na wjazd.
<laughs>
<laughs> Ramp. Dobra, re respię rampę, pa, pa, w takim miejscu zrespiłem rampę.
Gdzie, gdzie? Gdzie zrespiłeś?
Patrz, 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 na wyjeździe tutaj ogólnie. Robię im interior, chłopie. Interior im zrobiłem. Most, most zwodzony.
<laughs> Ja tej rampy nie widzę.
A mogę takiego?
Zobaczysz ją, zobaczysz ją.
Drzwi.
Nie wiem, co tu się dzieje, ty.
Ja sobie chyba zmutuję po prostu Discorda.
No ja się tam nie znam, nie?
Po, poinformujesz mnie, jak coś się będzie
Mikrocypek.
A może być to?
działo?
Mhm.
Nie wiem.
Z dwóch! A.
Dobra, bo kolejny raz W A Z W. Zmutowałem sobie widzowie Discorda. Siedzimy tutaj y, równo już godzinę, a gość totalnie, może odezwał się, nie wiem. Wytłumaczył tak pokrótce scenariusz. Wiecie, dziwne, dziwne. Weird as fuck jest to zrobione. Ej, ja w ogóle nie mogę strzelać, stary, nie wiem czemu. O, już mogę. X-a musiałem nacisnąć. Strasznie pobugowany też serwer mają. Ale my też mieliśmy nieraz pobugowane serwery, wiecie.
No.
Pamiętaj, żeby ustawić sobie goda.
Ja mam, ja mam.
Ej, daj znać, jak się kapną o tym, że im zrespiłem coś tam. Mam pomysł, zrespię im jeszcze kosatkę.
Ale ja nie widzę, ale ja nie widzę.
Stary, to jest obok dojo. Obok dojo to japońskiego.
Aha.
Okej, jaki jest porąbany model jakiś w G T A pięć?
Dobra, ja widzę te rampy. Do!
<laughs> No mocne to, co nie?
Oni cię rozszarpią za to.
Oni mnie rozwalą, stary. Ła, tak jest, gdy zostawiasz script hooka odpalonego. Dobra, coś jeszcze tu porobimy, co?
No a pytanie co?
Rozwalony samolot na środku do drogi do szpitala. Bum.
Mm.
O, muszę go tylko obniżyć.
A ja jestem ciekaw, czy oni się zorientują, czy będą myśleli, że jakąś mapę tragiczną grali.
Ej, stary, to, to w sumie, to w sumie jest ciekawe. A?
Ja myślę, że oni mogą się nawet nie zorientować, wiesz?
Myślisz?
Mhm.
Ej, dosłownie nie ma szans, żeby to oni zauważyli. Jak będą stąd wyjeżdżać, stary, to samoloty będą wszędzie leżały. Ja po prostu ich odgradzam samolotami. Jest to pięknie przeprowadzone. Oni coś mówią? Jestem już?
Nie, oni jakieś głupoty dalej gadają. Coś o Fifie dalej.
Dobra, dobra, dobra. To ja lecę dalej i mu piększą mapę. Mount Chiliad albo Grove Street im zrespię.
<laughs>
Grove. Może coś będzie na Object Spawnerze? Z dupy flagę starej jakiejś republiki. Nie wiem, co to jest, daję w jakichś randomowych miejscach. Flagę Rosji! Stary daje im flagę Rosji na serwerze. Porozwieszam im.
Nie, ty jesteś chory.
Tak, tak, tak. Porozwieszamy im stary flagę Rosji.
Weź tutaj na dachach, tu na dachach, tu na dachach.
Haha, <laughs> zaraz.
Żeby to na tym nagraniu też było widać.
Dobra, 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 patrz, flaga Rosji jedna.
A gdzie ty ją postawiłeś teraz?
Stary, ja je stawiam wszędzie, no nie będzie opcji ich nie zauważyć.
Okej.
Flaga Rosji kolejna. Ej, postawię tutaj gdzieś właśnie, stary, tak obvious.
O, widzę, <laughs> widziałem, widziałem.
Pa, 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 postawiłem to tutaj! Patrz jak powiewa, rozejrzy się.
Dobra, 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 widzę, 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 widzę.
Ej, on chyba też zauważył, zauważyli tą flagę! A coś mówią na tym?
Dobra, cicho, cicho, cicho. Nie, nie, nic nie mówią.
Daj znać, jak będą mówić. Ja rozwieszam flagi.
Czekaj, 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 czekaj. Nie, oni nic nie komentują w związku z tym, że flagi rosyjskie tu latają.
<laughs> Przepiękne widzowie. Stary, jeszcze postawiłem flagę na wyjeździe z Rosji.
Widzę, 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 widzę.
Ja pierdzielę, ale jestem przypałowcem, ale jestem przypałowcem.
Dobra, już więcej nie. Już więcej nie stawiaj. Oni strzelają tą flagę.
Pierdzielisz.
Na długość przed chwilą strzelał. Czekaj, ja sobie niki odpalę.
Ej, ktoś do mnie strzela. Właśnie, Niki.
Danon strzela jakiś.
Czekaj, a, a coś mówi? On się kapnął, czy nie? Ta flaga Rosji se powiewa.
Nie, nic.
Ej, stary, to jest jeden z lepszych trolli, który tutaj wyjdzie.
Oni nic nie mówią.
Oni stary...
Miałem jakiś jebany błąd na serwerze i na samym końcu i kurwa wszystko od nowa muszę pobierać.
Stary, oni o serwerze gadają, a tu wokół nich flagi Rosji lewitują.
Mi się wydało.
<laughs>
Co tu się dzieje w ogóle?
A nie ma jakichś innych flag jeszcze? Znikła ta jedna.
Znikła? Niemożliwe.
Już, już człowieku, on trzydzieści minut temu powiedział, że idzie Z W i dalej go nie ma.
I, I dosłownie teraz patrzę, pobieranie miałem, pobrało mi się do dziesięciu M I B i się do zera zrestartowało, mi się to pobiera.
Jest dwudziesta trzydzieści, chłopie.
No.
Ponad godzina, godzinę tu siedzimy i my nic nie zrobiliśmy.
To tak kiedyś, że ta...
Totalnie, totalnie, w sensie nawet... Y...
Taka, taka strata czasu tutaj.
Stary, flagi Rosji latają im na serwerze. O. Widzowie, no to jest jeden z lepszych trolli, który uskuteczniał.
Nie no, spokojnie.
Ośka, nowa ośka wagosów.
<laughs>
<laughs> Szukam stary jakichś propów ciekawych, które mógłbym... O chłopie, ej, mogę zrobić tak, że słońce za, za ten... Nie będzie słońca. Patrz, jaki cień rzucam. Patrz, patrz to, patrz to, patrz to, patrz to.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Patrz, rzuciłem cień na całą ośkę.
O, dobra.
<laughs> Ja pierdzielę, stary, nie, ej.
Widzę.
Skapnęli się?
Nie.
Patrz to, dwa takie jakby mapy, stary, pobugowało.
Wiem, widzę.
Jak to wygląda?
Widzę, widzę.
Czekaj, odpalam Discorda.
Wtedy pójdę.
Oni nic,
Stary, oni nic.
Jak ja chłopie
nic, nic.
Światło nad nimi zgasło, oni nic.
nawet nie mam na kompie tego pobranego robił.
Nic.
A, nagrywka.
O, o, wrócił ten, ten ich host.
Pardon?
piętnastego grudnia o dziesiątej trzydzieści.
Boli cię to? Boli. Aktualizacja systemu mnie z dupy wyskoczyła, lols.
Aha.
Popłaczę się z nim.
Ja też, też, on jest
Sterowniki, sterowniki nieaktualizowane od roku.
przemocny. A on wbije na serwer, a tam flagi Rosji i brak słońca. Czarna dziura nadjechała na Los Santos. Stary, dosłownie są teraz dwa wielkie czarne kwadraty nad nimi.
Trzymał, nie wiem, coś.
A oni nic.
A oni nic, oni stary się nie kapnęli.
I są, są dwie teorie.
To może, nie wiem, żeby szukał sygnału.
Gardle sobie
Albo a, aż tak nie ogarniają, co się wokół nich dzieje,
Żeby szukał, gdzie najlepiej pracuje, no nie wiem, kurwa.
Albo oni wiedzą.
albo wszyscy mają zminimalizowaną gierkę.
Albo wszyscy nas trolują. Ej, jakby postawić niewidzialną... Ej, ja, ja wiem, ja postawię niewidzialną chłopie ścianę.
Ej, postaw wiesz gdzie? Tam, gdzie on będzie przejeżdżał na drive-by'u.
Frozen. Właśnie taki jest plan.
On będzie próbował wjechać drive-by zrobi,
Somewhere.
Ej, właśnie, właśnie na menu stary frizuję bramę i dam ją na niewidzialną.
a tu peace. Idę to testować.
Visible, okej. Możesz przejść?
Da się przez tą bramę normalnie, ta.
Tak? Okej, czyli to działa lokalnie.
Mhm. Ale jakbyś niewidzialną ściankę.
Są internet.
Raczej chyba... Chodź w sumie.
Nie no, ale te flagi. O, teraz działa, teraz jak to postawiłeś, to działa.
Tak, tak? To czekaj, to czekaj.
Stacja jak będzie się pytać.
Dobra, o, oni nic nie ogarną, oni nic nie ogarną, stary. On w ogóle jest na serwerze, ten... On nie widzi tych flag?
Nie wiem.
A ty je widzisz?
Tak, ja je widzę. I to gówno czarne nad nami też.
Ej, słońce nam ucieka, będzie trzeba to ten.
Tak, tak, to ci mówiłem.
Kolenda w Robloxie.
Ej Maciek, kiedy oni zaczną tą nagrywkę? Cholera, siedzimy tu półtorej godziny.
Nie wiem.
Goście mają wokół siebie flagi Rosji i czarne kwadraty. Oni nic.
No i co oni...
Prawiczek, biurko, krzesło.
Oni coś o biurkach, krzesłach gadają.
No i gdzie są te Moonbeamy Families?
Pytają chłopie o Mumbiny, a nie widzą flagi Rosji.
Masz go przemalować, zapisać i zrespić.
Quick J, weź się sklinuj.
Quick J, weź się sklinuj.
Kiedy z panem o ko kolaboracja?
Po pewnym czasie host nagrywki zaczął zauważać efekty naszego trollowania. Między innymi niezniszczalną bramę, rampy, samoloty czy nawet flagi.
Ratatatatata, jeszcze gawronek i jajo mu lata, kto tu postawił jakieś drzwi?
Na pewno.
A to postawił jakieś drzwi.
To
Na...
A wioe, cwaniaku, usuwaj to.
Nie ja.
No a to ty weź to usuń.
Dobra, ja to usuwam, ja to usuwam, stary.
Usuń, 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 no.
Czekaj, ja się tego teraz pozbędę.
Nie mogę, nie mogę, ej, nie mogę.
Dobra, trudno, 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 biegaj po prostu, żeby nie było, że to ty. A oni jeszcze samolotów ani lamp nie widzieli.
Wysadźmy to, mam pomysł.
To jest nieśmiertelne.
Pa, pa, pa. Ej, cała nagrywka skupia się na jednym tym, a flaga Rosji wisi obok nich. <laughs> Za blokiem. Mega mocne gówno.
No, no dawaj.
Tu będą takie drzwi i tyle, no. Niezniszczalne.
O, święty.
No nie wysadzisz tego.
I oni będą to próbować wysadzić.
dzięki.
Tak, tak, ale ja, ja to ten, ja to rozwalam. Ja to rozwalam, popie.
Families
To. Pa, i zniknęło, i zniknęło nagle, widzisz?
O!
Usunąłem to.
O, widzicie jak zrobiłem?
Pa, ja, o, widzisz jak to zrobiłem?
On to zrobił!
Położył się, położył się.
On to zrobił, mamy to, sukces!
Inteligencja!
Półtorej godziny nagrywki.
Pa, on idzie, On idzie i on nie widzi, chłopie, flagi Rosji.
Poda się, poda się.
Ja strzelam do
Wody masz perma zrobił.
Nie.
Czy też pieprzenie. Dobra, już macie tego Moonbeama postawionego czy jeszcze nie? Zapraszam Families tutaj i mnie nawet nie denerwować i nie, nie próbować tam się strzelać, bo zabiję.
Ten, ten typ jest jakiś niereformowalny.
No on jest niereformowalny mocno.
Wszystko dobrze?
Idę.
Gdzie te lowridery, po, gdzie tego, a dobra. Tutaj
Popie flagi Rosji tu sobie normalnie ten. Ja robię więcej kwadratów, ja robię więcej czarnych kwadratów. Po pewnym czasie zostałem zdemaskowany przez hosta, który zauważył w końcu flagi i zrzucił swoje podejrzenia na mnie.
Czy czemu to była flaga?
Widzę.
Który się, który się bawi no.
Pa, Pa!
Cio?
Kapnęli się, kapnęli się.
Cio?
Ja sam się właśnie zastanawiałem, co tu robi ta flaga, ale mówię, może to w skryptach macie zrobione i postawione.
E, panie Pablo Guerra Jabrbal, proszę się odezwać.
No to jest mordzia, tylko on kurwa brzmi jak nie mordzia.
Siema.
A to się nie odezwie.
Siemano.
No to nie jest on, mówię.
E, ej, brat ci zdał W L K czy co? Znaczy W L K.
No.
Ja jako ucięli, czy ja?
No tak.
Ej, nie, no to nie jest on, to jest chłop jakiś troll.
No mówię, że to nie jest on.
Nie.
O nie, kapnęli się.
Wołaj brata,
Bratku, wydałeś się.
Ale no mój brat mi zdawał.
Ale to, <laughs> to czemu się
Dobra, niukujemy im serwer, niukujemy im serwer.
Czekaj, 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 zobaczymy co zrobią. Może cię wiesz, zostawią.
Fajnie, a z drugiej nie.
Jeszcze bloki śmieci respi. Pa, dobra.
Jeszcze bloki śmieci.
Wywalił mnie, wywalił mnie!
Tak?
Tak.
Po, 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 pozdrów brata.
Kik. Kik.
Siemka.
To on to robi?
P D W, P D W.
No.
Ale czemu mnie kiknąłeś?
Siemka, nie udawaj e, tego. E, masz e, parę dni na odwołanie się, jeżeli się nie odwołasz. E, Dziękujemy e, za
Cześć, cześć. Nie, dzięki, nie chcę się odwoływać, hej. <laughs> Mówią coś?
To był dzik! Cicho, to był dzik, powiedział tak.
Jest!
Czekaj, czekaj.
Jest!
Cicho!
Nagraj mi to! Po zdemaskowaniu i wyrzuceniu z Discorda Kaciejos, którego jeszcze nie odkryli, nagrał mi swoją perspektywę, żebyśmy mogli posłuchać, co o nas mówią. I widzowie, wow, zdziwiłem się naprawdę. Myślałem, że trolujemy widza, a nie hejtera. Mamy ich, widzowie.
Ale, ale gościu wyczaiłem, widzicie? Inteligencja!
Ale, ale...
Ale go prze... Ale jestem inteligentny, Boże!
Jebać
Łatwe, ej, łatwe promo w sumie, masz łatwe promo.
Jeśli
Coś mi pykło!
Jesteś dzik, to cię je wieśniaku.
Ej, ale tu, ej, to był serio dzik, bo mi się tak zdaje, że to był dzik.
No mi też, ale wieśniaka.
Gadają. Co oni gadają?
Nie wiem.
Go wyzywać, chodźcie go wyzywać wszyscy.
Jak on ma nick? Czekaj.
Widzowie, wy to pewnie też słyszycie.
Jak coś tam.
Pff,
O chuj to chodzi, czemu
Ale on nie...
Nie, nie, nie!
Ale nie, bo pamiętasz, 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 miał głos taki, to kurwa taki grubas jebany.
Wzywają mnie widzowie dzieciaczki jakieś.
E, napisał mu fajnie, fajnie.
Napisał do mnie fajnie, fajnie się zachowałeś, panie dzik. Stary, ej, gość przez godzinę dosłownie nic nie robił na nagrywce.
Ja mu zaraz to powiem, czekaj.
Nie, on przyszedł i gdyby nie powiedział tego, że no nie będę się odwoływał, to bym się nie skapnął, że to dzik, ale powiedział...
Im to powiedz.
Totalnie on ma taki charakterystyczny głos, że...
A dzik to jest ten wieśniak, co mu serwer nie, wypalił?
nie słyszę to live'a twojego.
Tak.
I co?
I co, umarł?
Nie no, nie.
Okej, a co oni tam gadają?
Serio, ale mi się wydaje, że on już chyba myślał, że zaczęliśmy. <laughs> No. Ale jaja.
Pewnie tak myślał.
A nie, on to stał w miejscu kurwa godzinę, więc z tego nie będzie raczej kontentu, tak szczerze.
Dobra,
Więc pewnie nie, no nie ma, no nie
no nie ma kontentu, stary, bo dwie godziny nagrywkę próbowałeś zacząć.
O poje frajerze je nie.
Kolejne.
No nic zrobić się nie dało, chłopacy.
No.
Niestety.
No i trudno i właśnie o to chodzi.
To jest Kaciejos.
Co, co tam z nimi gadasz? Wyrzucili cię?
Wyrzucili mnie.
<laughs> Ale parówy widzowie, ale parówy.
ale, ale Spłakali się potężnie.
A niech płaczą widzowie, o to chodzi, ej. Myśleliśmy, że trafiliśmy do w miarę spoko osóbek. Yy, po...
W sensie, ja powiem tak, moment, ja powiem tak, taki disclaimer.
mhm.
Ogólnie, szukając ekip do strollowania, Yy, chcieliśmy znaleźć kogoś fajnego, kto fajnie to robi, zrobi to z jakimś poziomem.
tak jest. Tak.
No bo wiadomo, że jak nagramy, to, no to może część z was pójść do takich ludzi i przynajmniej chcieliśmy dać jakiś tam rozgłos osobom, które...
Przycięło cię, ale ja dokończę za Maćka, które po prostu są ogarnięte, a nie... No kurczę, widzowie, co ja wam muszę mówić, no.
A, internet mi wywaliło, przepraszam.
Tak, tak, wywaliło ci internet, widzowie widzą aktualnie twoją postać z G T A pięć, a ja mogę wam powiedzieć tak, odradzam.
Odradzam. Nie każcie mi wbijać na takie... Słuchajcie, jak będziecie chcieli, to zrobię part dwa, ok? Pięć koła łap wbijecie jakimś cudem, nie wiem. Albo niech będzie trzy koła łap i robimy part dwa. I widzowie, do zobaczenia. Hej!